Hejka, witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzimy z takim haulem, małym haulem zakupowym. Niedawno właśnie sobie kupiłam kilka też ubrań i ja uwielbiam wam to pokazywać. Też właśnie się pytaliście na Instagramie, czy właśnie nagram, bo pokazuję wam na Instagramie, że jestem na przykład, e, byłam w Bershce, to teraz mi piszecie, czy ja powiem wam, co, jak, co kupiłam sobie w Bershce, czy ja wam dzisiaj to powiem wszystko. Tak właśnie pomyślałam, że nagram dla was taki filmik, bo dużo osób lubi właśnie te haule zakupowe. Ja to uwielbiam nagrywać, naprawdę kocham to nagrywać i no bardzo fajnie się to nagrywa, pokazuje. I co? <laughs> Po prostu, no, bo chcę wam to pokazać, nie przedłużajmy. Jeśli odcinek się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, która pokaże się tutaj na moim palcu. Jeśli ją klikniecie, będzie ona szara i będziecie, <laughs> Boże, <laughs> i będziecie ze wszystkimi moimi filmikami na bieżąco. No i też zapraszam na mojego Instagrama i na mojego TikToka. E, no i co, może nie przedłużajmy, to zostawimy na koniec odcinka, żeby pokazać. I teraz przejdźmy po prostu do torby z Bershki. Trochę tego jest. Też są rzeczy z Empika, bo kilka sobie też rzeczy w Empiku kupiłam, to też wam pokażę. No i właśnie też nie jest jeszcze jedna rzecz, też nie jest z Empika. No, sami zobaczycie, co będzie w tych chwil, co sobie kupiłam w Bershce. E, w tym teraz sobie za dużo tych rzeczy nie kupiłam w Bershce, bo ostatnio sobie kupiłam w Bershce, takie jak e, ta bluzka jest z Pull and Bear, e, ta bluza jest z Be-, ta kurtka jeansowa jest z Bershki, to też dużo mam tego. No dobra, nie przedłużajmy. Może zacznijmy po prostu od Empika, bo mam pierwsze rzeczy tutaj na początku. E, o, właśnie tutaj mam jedno <laughs> Raffaello, jak zawsze moje ulubione. E, dobra. E, teraz byłam w Bershce, to sobie... E, pff, teraz byłam w Empiku, to sobie kupiłam trzy zeszyty z firmy Pukapat. Ja uwielbiam te zeszyty z, z tej firmy i sobie kupiłam takie właśnie trzy zeszyty. Jeden to właśnie w takim kolorze, e, kolejny jest taki różowy w takie kropeczki i niebieski w takie kropeczki. Następnie to są e, długopisy. Ja już je odpakowałam, bo ja uwielbiam po prostu odpakowywać od razu rzeczy. Nie wiem, jakoś nie umiem się tak powstrzymać, żeby ich nie rozpakować. I to są długopisy, które są już bardzo znane z Empika. Ja uwielbiam te długopisy i to są takie długopisy. E, ja je kupiłam sobie na sztuki, bo mi się bardzo podobał. Pierwszy to jest taki z takim właśnie kotkiem. O. Następny to jest takim też kotkiem właśnie brązowym.
E, kolejny to jest taki z takim słonikiem, różowy i tu jest e, napisane koch, foch, e, tu jest napisane Be Smart i ty gonisz. No. E, później następny to jest ten właśnie z taką, takie z tymi zwierzątkami. One są zmazywalne, to właśnie super jest to, że one są zmazywalne. Te nie są, te trzy chyba nie są zmazywalne. <laughs> Te trzy chyba nie są zmazywalne, ale i tak je kupiłam. Mm. No i tutaj taki z taką pandką, pandą. Ja je bardzo lubię i się mi, nimi bardzo wygodnie w szkole piszę. Dlatego sobie takie na sztuki kupiłam. Bardzo fajnie. I jeszcze takie dwa, e, dwa długopisy z takimi tutaj, o takie. Z takimi, jak to się nazywa? E, kaktusami właśnie, z takimi kaktusikami sobie kupiłam. One właśnie też są właśnie, e, one były takie dwie, e, dwa długopisy w takiej paczce. To ja sobie kupiłam, one są zmazywalne. Tutaj widzicie. No, mi się strasznie spodobały, takie fajne, ja bardzo lubię te długopisy. I one są, o, takie cieniutkie. Jeszcze ich nie rozpakowałam, bo właśnie niedawno. O, widzicie? Takie są cieniuteńkie. No, a ja lubię pisać cienkimi długopisami, bo się wtedy tak ładnie wygląda druk, e, zeszyty. A tymi grubszymi to, no, kupię sobie je, a później tak mówię, nie są dla mnie. Później ich tak nie używam. Mm, e, dobra, następną rzeczą to już ostatnią z Empika. To jest moje wymarzone, moje wymarzone. Ja zawsze o nich marzyłam, żeby te sobie kupić. E, flamastry, to są takie cienkopiso, flamastry. No, takie właśnie sobie e, kupiłam, bo o nich dużo, długo myślałam. Zawsze mi się one podobały, bo one są takie fajne, mają taki flamastrowy, ale trochę cienkopis. To są, one są super i jeszcze moje ulubione kolory, czyli właśnie taki jasny, e, różowy, taki kolor skóry, e, tutaj bardziej taki ciemniejszy, fioletowy, no, super kolory i właśnie sobie je kupiłam, tak. No, z tej firmy Stadler? Nie wiem, <laughs> nigdy nie wiem tej firmy jak się wymawia, ale one kosztowały trzydzieści pięć złotych. To troszeczkę dużo, nigdy tyle nie wydałam na flamasty, na takie właśnie cienkopisy, ale teraz pomyślałam, że sobie takie kupię. No, wszystko sobie sama kupiłam, ale no, się cieszę nawet, bo uwielbiam sobie takie rzeczy kupować. E, dobrze, następną rzeczą to jest taki wisiorek. E, to jest też właśnie z wisiorek, taki z literką G.
O, o Jezu, zrobił mi się. O, z taką literką G, złoty. O, tak wygląda. Kiedyś miałam taki łańcuszek z literką G, ale no, zgubiłam. E, no i teraz przechodzimy do dwóch rzeczy z Bershki. Pierwszą rzeczą z Bershki to są... Ja już odczepiłam w ogóle metki. Boże, jak ja tego zawsze... Ja odczepiam zawsze metki od razu, bo już, bo już chcę pokazać i po co już trzymać, a zapomniałam, że chcę to nagrać. E, no i to są czarne spodnie z Bershki, te e, z tym łańcuchem, te znane z łańcuchem. Ja zawsze te spodnie mi się podobały. O, jeszcze tego nie odczepiłam. E, mi się zawsze te spodnie podobały, tylko właśnie ja e, jestem, nie jestem wysoka i one były dla mnie za długie. No i właśnie musiałam trochę poczekać, ale teraz sobie właśnie je kupiłam. E, I one, ja, ja mam rozmiar trzydzieści dwa. Bo jakbym wzięła trzydzieści cztery, to nie były, to by były za długie. No i właśnie ja się cieszę, bo one właśnie, e, ja z tych spodni się bardzo cieszę, ten łańcuch mnie zawsze do tego, tych do spodni namawiał. Też właśnie są trzy kolory, białe, czarne i fioletowe, ale fioletowy to ra-, raczej tak dla mnie to nie był taki, nie jest dla mnie taki super kolorem właśnie. No i teraz już ostatnia rzecz z Bershki. Jezu, jakie to jest super, jakie to jest, o, <laughs> jakie to jest świetne, to jest ten słynny sweterek z Bershki. To jest, on jest teraz bardzo znany w Bershce. No, on jest taki milusi z tego z baranka. I jak ja to zobaczyłam, to mówię, o Boże. Nie no, mi się tak to podoba. Jeszcze jak jest zimniej, to można zawsze go założyć. Jeszcze teraz jest troszeczkę za ciepło, ale w zimę na pewno będę go nosić. Na przykład jak e, jesteśmy z rodzicami właśnie w Władysławowie, to jesteśmy wieczorem, to mogę zawsze taki założyć i będzie super. I on jest właśnie tutaj na taki suwaczek. No. I to jest rozmiar S. Ja wzięłam sobie rozmiar S, bo X S była dla mnie za mała. No. E, no i to kosztowało siedemdziesiąt chyba złotych, tak. To kosztowało siedemdziesiąt złotych, to i tak nie jest źle. Za takie coś i tu jest w środku takie milusie. No, super to jest, naprawdę ja się cieszę. Był jeszcze biały, ale mm, jakoś biały nie pasował mi za bardzo do niego. No i to są właśnie moje y, zakupy w Bershce. No i to tyle z moich zakupów dzisiejszych. Mam nadzieję, że, te, że po prostu Wam się spodobały te odcinki. Takie, piszcie, czy chcecie więcej takich odcinków z takich właśnie hauli. Ja mogę je robić, bo no, widzicie, <laughs> trochę sobie teraz ostatnią rzeczy kupiłam. Tamtym razem też sobie kupiłam e, ostatnim, ostatni odcinek, nie, e, w tym co z plecakiem też sobie kupiłam coś. Cały czas na moich odcinkach coś się jest z kupowania, no ale bardzo się cieszę z takich odcinków i uwielbiam je nagrywać. No i co? Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye bye!